Cześć, z tej strony Tredo z Carnival Team. Chcemy Was razem z Martą zaprosić na sesje, które my rozgrywaliśmy gościnnie. Ja zagrałem świetną sesję w Legendę Pięciu Kręgów. Poprowadził Rafał Pośnik, a ta sesja wylądowała na kanale Wyrollowanych. W tym miejscu serdecznie pozdrawiam Coena, który nas już parę razy nagrywał na naszych sesjach Carnival Team i także nagrywał tamtą sesję Legendy. Zagram tam, zagrałem, ale zobaczycie, jak zagrałem Bayushi Kyo, e, Skorpiona. No i jestem ciekaw, co powiecie na temat e, mojego odgrywania Skorpiona i tego, w jaki sposób wpływałem tam na graczkę, a w zasadzie na postać pewnej Shugenji z klanu Feniksa. Oglądajcie na kanale Wyrollowanych, link oczywiście na dole, a jeżeli chodzi o nas, to zapraszam do tego, żebyście subskrybowali kanał Carnival Team, polubcie nas także na Facebooku, ale przede wszystkim komentujcie i dawajcie nam znać, co myślicie o tym, co robimy i na Facebooku, i na YouTubie. Dzięki i do zobaczenia.